Złoto jest ciężkim, miękkim i błyszczącym metalem, najbardziej kowalnym i ciągliwym. Czyste złoto ma jasnożółty kolor i wyraźny połysk, nie utlenia się w wodzie czy w powietrzu. Złote artefakty, takie jak złote kapelusze czy dysk z Nebry, pojawiły się w Europie Środkowej od drugiego tysiąclecia przed naszą erą w epoce brązu. Droga do marzeń prezentuje wyjątkową karierę czołowego polskiego piłkarza Roberta Lewandowskiego. Połączenie szlachetnego kruszcu z globalnym fenomenem piłkarskim to nie lada gratka dla inwestorów.
Krew Elfów jest to trzecia na świecie moneta w serii Wiedźmin, wybita ze złota najczystszej próby. Połączenie wartościowego kruszcu i światowego fenomenu to przepis na idealną inwestycję.
Banki centralne kupują rekordowe ilości złota, choć jest ono wyjątkowo drogie. Polska znajduje się na dwudziestym pierwszym miejscu na świecie w rankingu państw posiadających najwięcej rezerw złota.
Prognozy dotyczące rynku są bardzo pozytywne i wskazują na dalsze wzrosty cen złota. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na trend globalnego ochładzania gospodarki, który może prowadzić do spadku wartości walut i zwiększenia zapotrzebowania na złoto jako składnik portfela inwestycyjnego.